Okej, cześć przyjaciele. Dzisiaj wam pokażę, bo osoba mnie jedna prosiła, jak to zrobić, aby trzy różne części ciała łączyć razem. Bo mam osobne poligony. W, now w nowej wersji Blendera można razem pracować. Ale nie wiem, na ile to będzie działało. I czy potem rzeźbienie będzie poprawnie działało, bo można dwa obiekty zaznaczyć i od razu do trybu edycji wejść. Sprawdzę, czy to będzie działało w tej wersji. Nie działa, ponieważ to są osobne elementy. To my użyjemy opcji obiekt, join, połącz. Wtedy będzie potraktowany jako jeden obiekt. Teraz kontrol E, narzędzie bridge, zamknięta pętla, merge, spawanie. Z głową zrobimy to samo. Czekajcie, ja sobie tutaj wyrównam. Tu sobie od razu wywiercę otwory w tym poligonie. Teraz głowę zaznaczę i to. I podobnie to robimy opcja join. To jest wtedy traktowane jako jeden obiekt. Tu sobie dziurę wywiercę. Świetnie jest narzędzie bridge, ale ponieważ tu mamy już tutaj taki sam kształt, to musi być tutaj utworzony też taki sam kształt. Dlaczego tak? Bo wtedy narzędzie bridge będzie poprawnie działać. Bo wtedy nie będzie z tym narzędziem żadnych problemów. Już wam pokażę. Nie, czekajcie. Jeszcze raz, bo mi się źle zaznaczyło. kontrol E, Bridge Edge Loops. Ojejku, co mi to zrobił? Aha, bo zaznaczyłem opcję Merge. Zamknięta pętla. Ilość przecięć. I teraz Smoothness. W tym wypadku użyjemy Profile Factor. Czynnik profilu. Już mamy szybko wymodelowaną głowę.
Dobra, mam nadzieję, że się wam będzie podobał tutorial. Jeszcze jedna rzecz pokażę wam. F służy do przybliżania, cursor to selected. Tutaj zrobimy coś takiego. Chcecie sobie przeciąć to i dodać pętlę, Ctrl R będzie działał. Ale można też użyć opcji innej. Tu włączę Limit Selection, bo niewidzialne krawędzie zaznaczyłem. Ctrl E, Subdivide też jest fajną opcją. Ctrl E, Edge Slide. No już mamy głowę do naszego charakteru, do naszej postaci. To chyba byłoby na tyle. Połączyłem trzy różne części ciała. Dobra, mam nadzieję, że się wam podobał ten tutorial i życzę miłego dnia.